Czy tradycji staje się zadość wigilijna, czyli opłatkowe spotkanie środowiska czy przyjaciół Widzewa musi mieć miejsce.
No tak, to jest kolejna fajna tradycja, także oczywiście mimo COVID-u musieliśmy się spotkać w jak największym gronie widzewskich przyjaciół.
A myślę, że w dobrych nastrojach, bo my 2021 rok kończymy w strefie, że tak powiem, medalowej, czyli premiowanej awansem. No myślę, że możemy chwalić zespół za to, jak się w tej rundzie jesiennej spisował.
No tak, oczywiście runda jest powyżej oczekiwań, także no, patrząc na punkt startowy, bo trzeba o tym pamiętać, wynik, który osiągnęliśmy, jest wynikiem bardzo dobrym i oczywiście no, stwarza realne szanse walki o awans.
Spodziewał się pan tego, że będzie to tak przebiegało?
Znaczy, oczywiście w sercu tak, no, zawsze jak gra Widzew, no wierzę, że będziemy wygrywać. Oczywiście no, będąc z drugiej strony trochę realistą, no, nie bez powodu mówiliśmy, że miejsce w szóstce jest naszym celem, bo oczywiście jest sporo silnych drużyn i oczywiście też powinniśmy być realistami. No, proces budowy drużyn nie jest zakończony, także no, cieszmy się z tego, co jest. No, dla mnie fantastyczną sprawą są oczywiście bramki, tak? No, pamiętajmy, że mamy więcej bramek niż strzeliliśmy w zeszłym sezonie i oczywiście ta przebudowa stylu jest niezwykle istotna.
A z drugiej strony przebudowa organizacyjna klubu, bo to też o tym bardzo głośno mówicie, jak to wszystko przebiega.
No na pewno tak, no trzeba pamiętać ten punkt startowy, no myślę, że Widzew znalazł się w takim punkcie no zachwiania na pewno, także oczywiście wiele rzeczy się zaczęło, nie są zamknięte, no czeka nas myślę, że intensywna praca jakby teraz po zakończeniu jakby też rundy w wykonaniu piłkarzy, no także organizacja na pewno mamy dużo planów na drugie półrocze, no i chciałbym wdrażać no, te działania, które chcemy robić.
Na koszulkach piłkarzy jest zawsze w 12. Myślę, że kibiców też trzeba docenić za to, że tak mocno wspierają klub, chociażby wypełniają stadion co mecz.
Myślę, że to oczywiście fantastyczne. No każdy, kto uczestniczył jakby w meczach, no wie, jakie fantastyczne są to widowiska. No to dla mnie, jak przychodzę na ten stadion, no to jest coś budującego, tak? No patrząc oczywiście na wypełnienie, na atmosferę, no myślę, że jest to rzecz unikalna, którą naprawdę powinniśmy doceniać, no bo często patrząc na tą no chociażby pierwszą ligę czy ekstraklasę, patrząc na te puste trybuny, no to dopiero widać, co znaczy Widzew, tak? No co znaczy atmosfera przy meczu piłkarskim.
Panie Tomku, no bo ta runda była świetna, a był taki moment trochę, w którym Widzew nie punktował. To trochę martwiło, udało się jakoś znaleźć, co było tym punktem, co było problemem, no bo to były akurat te mecze z takimi rywalami z czołówki.
Znaczy oczywiście tak, no pewno, że można powiedzieć, no gdyby się inaczej rozkład był, tak, no graliśmy z silniejszymi drużynami na końcu, także oczywiście trzeba pamiętać, że tak, no mecze, które graliśmy czy z ŁKS-em, czy z Miedzią, to były naprawdę bardzo dobre mecze.
No z kolei też kwestia kontuzji, no patrząc z Podbeskidziem, no widać było, jak brakuje tego tyłu, jak brakuje Letniowskiego, także no w pewnym sensie kombinacja tych dwóch elementów, no i trzecia chyba troszkę zmęczenia, no patrząc też na młodzieżowców, tak, no to zawsze jednak duże napięcie, dłuższy sezon, no to też wpływało. Także myślę, że oczywiście tak, no to jest kwestia, która nie była aż takim jakby zaskoczeniem, tak, no ja nie mam, jedyny mecz, którego strasznie żałuję, to jest chyba Resovia, tak, no to jest ten mecz, który <laughs> uważam, że gdzieś tam jakby patrząc, no to tam co najmniej powinien być remis, tak. No, patrząc na resztę czy zaangażowanie, nie mam oczywiście tutaj uwag do drużyny, oczywiście człowiek chciałby jakości, chciałby oczywiście gwiazd, które by przechylały no, w takich meczach chociażby jak wczoraj, tak, no gdzieś tam.
A to chyba także sygnał dla klubu, że jak wypada dla klubu i dla zespołu, że jak dwóch takich piłkarzy wypada jak Letniowski i Nowak, to było widać w statystykach, no te wyniki są gorsze. Czy też będzie reakcja ze strony właściciela, myślę o transferach?
Znaczy to jest kombinacja, znaczy oczywiście żadnego klubu no, nie stać na utrzymanie tak naprawdę no, najlepszych zawodników i zastępców, którzy będą grali na takim samym poziomie. Oczywiście tak, będziemy myśleć o wzmocnieniach. To jest też kwestia jakby możliwości dostępu, także no, bezdyskusyjnie robimy ocenę i proces drużyny chcemy kontynuować. No to dotyczy już teraz i na przyszły sezon. Także no bezdyskusyjnie myślę, że wiemy, jakie ogniwa trzeba wzmocnić. Będziemy robili wszystko, żeby to zrobić. Czy nam się uda? Nie wiem, no bo rynek transferowy no nie zależy tylko od nas i to nie jest tak, że możemy jakby graczy, którzy są jakby bez jakby kontraktu, czy kończą się kontrakty, jest też relatywnie mało w tej rundzie, także też musimy jakby pamiętać.
A te pół roku w roli właściciela, jakie pan ma uczucie, poczucie po tym pół roku? Zadowolenia, czy może jakiegoś też trochę niedosytu? W ogóle no, jak na kibica został pan właścicielem, to myślę, że trochę spełnienie marzeń też było.
Znaczy, no, trudno oczywiście określić, znaczy, no to jest jakby można powiedzieć spełnienie marzeń, no to nie jest dla mnie samym siebie marzeniem, żeby być właścicielem klubu, no marzeniem jest to, żeby oczywiście Widzew był znowu naszym Widzewem, tak? Także to jest od tego trzeba zacząć, a myślę, że wewnętrznie no, to jest trudny kawałek chleba, tak? No, patrząc obiektywnie na historię wszystkich właścicieli klubów, no to oczywiście nie jest to łatwe, no bo w piłce częściej jest gdzieś tam się w środku czy z tyłu niż na szczycie, także oczekiwania tutaj chyba wszystkich nas są duże, chcielibyśmy, żeby było jak najlepiej, a to troszkę potrwa, tak? No, w takim miejscu, jakim obejmowałem, no myślę, że było takie no, mocne zachwianie i gdzieś tam, gdyby nie też moja inwestycja, to myślę, że mielibyśmy teraz jakby kłopoty i na pewno byśmy nie cieszyli się z miejsca, w którym jesteśmy.
No właśnie, chciałem o to dopytać, że ten zastrzyk finansowy z pana strony, no to bardzo mocno pomógł klubowi. Czy też były słowa ze strony prezesa Dróżdża, że trzeba, no, że w grudniu się podpisujecie w listopadzie nowe umowy sponsorskie. Czy tu jakieś dobre wiadomości dla kibiców Widzewa będą?
Może no, szukamy, tak, znaczy wiadomo, że szukamy wsparcia, no to co daje, no ja swoje środki określiłem, także to jest określone i z tego się oczywiście wywiążę i robimy wszystko, żeby tych środków też znaleźć, bo one będą przeznaczane, no nie dla mnie, tylko na drużynę, także no to jest jakby jasne działanie, że im więcej nam się uda na środków zebrać, no to one będą wydawane albo na drużynę, albo na wzmocnienie klubu.
Jasne.
Mamy dużo też rzeczy, począwszy od IT, od no, parę obszarów, które po prostu trzeba też zainwestować, jeżeli chcemy analizy, tak, no długoterminowo osiągać sukcesy. Także na pewno szukamy, także no tutaj bezdyskusyjnie to jest też moja działalność wspierająca, no często, żeby przyciągnąć w tych czasach sponsorów, no to trzeba się też troszeczkę napracować i to zabiera dłużej niż wcześniej.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy. Jasne, dziękujemy.
Tak, ale to poczekaj.